Witam Państwa, chciałem zaprezentować na filmie psa z hodowli AZJATEX Karahana, proszę Państwa, pies z Kirgistanu. Tutaj na filmie ze swoim opiekunem, wyprowadzony z kojca, stąd też taki zgiełk mamy, bo psy pracują, proszę Państwa, u pana Roberta. Tą linkę proszę tam dać do tyłu. Proszę zobaczyć na linię grzbietu psa. Pies bardzo potężny, niebywale sprawny. Tak, panie Marku, naturalnie, bez żadnego ustawiania pokazujemy pieski. Proszę zobaczyć. Kirgistan, hodowla AZJATEX. Duma, proszę Państwa, pana Roberta. Pies już dojrzał. Tutaj co warto powiedzieć, na czym warto skupić uwagę, proszę Państwa. Tak zwane, proszę Państwa, drugie oczy u psów kirgijskich. Trikolor, najbardziej pożądane, proszę Państwa, psy w Kirgistanie, jeżeli chodzi o ich walory. Tak one wyglądają. Przepiękna azjatycka, proszę Państwa, głowa. Pies na bardzo długich nogach, sprawny. Nie jest to pies, proszę Państwa, ociężały, ciężki, bardzo aktywny. Bardzo dobrze, proszę Państwa, ten pies sobie radzi z, że tak powiem, z pozorantem. Będzie prezentowany przez nas, przyjdzie na to pora, a na ten moment pokazuję go w pełnej krasie, tu z panem Markiem, ale skupmy uwagę na psie, bo naprawdę warto. Mamy w hodowli dostępne szczenięta po tym psie u pana Roberta. Ja muszę powiedzieć, że tutaj już jest klasa, tak, tutaj Kirgistan naprawdę robi, że tak powiem, w cudzysłowie robotę. Psy bardzo aktywne, wspaniałe, proszę Państwa, walory tych psów, niebywale oddane dla opiekuna swojego. Jednak psy, które wiedzą, co do nich należy. A tutaj w relacjach z panem Markiem pies, tak jak powtarzam, z Kirgistanu, Karahan. Ja go prezentowałem wcześniej jako 9-miesięcznego psa, bardzo młodego. Pan Robert chce na nim wykonywać próby pracy. Będzie on sprawdzany na pozorancie dla Państwa w pełnym kombinezonie do gryzienia, a w dniu dzisiejszym w takiej odsłonie w relacjach ze swoim opiekunem, panem Markiem w hodowli AZJATEX. Pokażę Państwu tutaj na tą głowę, bo tu warto skupić uwagę. Proszę zobaczyć. Przepiękna, jeszcze raz powiem, azjatycka głowa u tego psa.
Duma hodowli już na ten moment. Pies najprawdopodobniej zastąpi głównego psa rozpłodowego u pana Roberta Zidana, o którym Państwo już też wiele wiecie. To taka moja sugestia, bo myślę, że godny następca, ale tutaj już pies z Kirgistanu, proszę Państwa. Przepotężne, majestatyczne wręcz daje szczenięta, które ja Państwu na filmie prezentowałem. Pies ponad 80 cm w kłębie. Ja teraz nie znam dokładnej miary. Myślę w okolicach 85. Ale co jest dla mnie ważne, niebywale sprawny, lekki na nogach. Robi tak zwaną świecę, to jest chwila i pies już jest na tylnych nogach. Nie jest to pies przesadnie kątowany. Prościutkie nóżki u tego psa. Panie Marku, jeszcze dajmy go na nogi. Ja pokażę. Absolutnie nie ma przykurczu tutaj z tyłu na stawach. Odbija się bardzo lekko z zadu. No przepiękny osobnik. Postanowiłem go Państwu dzisiaj zaprezentować. A kolejne pieski będziemy Państwu pokazywać. I cieszmy się tą rasą, proszę Państwa, w takim wydaniu. Tak jak mówię, na filmie Kirgistan. Może pan troszeczkę przy tym piesku uklęknie, panie Marku, z nim. Pokażę go ze swoim opiekunem, jaki on ma stosunek. Weźmy tą linkę z grzbietu, pokażę Państwu, jaka tu jest linia grzbietu. Przepiękna, proszę Państwa, budowa tego psa. To jest już sprawność sama w sobie, dynamika i siła u tego psa. Niebywale zrównoważony charakter. Ja go będę Państwu prezentował, mam nadzieję, osobiście w niedługim czasie na pozorancie, w pełnym kombinezonie do gryzienia, aby Państwu zaprezentować walory tego psa w obronie. Ja dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania naszych filmów. Kłaniam się Państwu. Do usłyszenia.